Sesja druga. Anioły. Jestem kim jestem, jestem Adamusem. I jestem cholernie z tego dumny. Czasami myślę, że niektórych z was usypiam podczas moich zajęć i długich wykładów, ale gdy Hannibal jest na pokładzie, wiem, że nikt nie będzie w stanie usnąć. Kocham pracować z Hannibalem, ponieważ on naprawdę wyraża swój głos. Nie obawia się otworzyć ust i pozwolić głosowi wypłynąć. Ach, tak ważną rzeczą jest przejawienie swojego ducha z wewnątrz. Wybiera kogoś z publiczności. Wiem, że teraz mnie nienawidzisz, ale później będziesz mnie kochać. Wydobądź z siebie prawdziwy głos. O tak. Ua! Widzisz? Zróbmy to razem. Gotowa? Szambra, kobieta. A! Kobieta. Dobrze. Oklaski. Adamus. Dobrze, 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 dobrze. I jeszcze raz, ale tak naprawdę pozwól mu wypłynąć do samej góry. Na trzy, raz, dwa, trzy. Adamus i Szambra. A. Adamus, dziękuję, dziękuję ci. Ach, nigdy nie siadajcie w przejściu na moich zajęciach. Dziękuję. Hannibal, proszę. Prosi Hannibala na scenę. Adamus. Powodem, dla którego poświęcimy chwilę, aby to zrobić, jest to, drodzy przyjaciele, że macie mnóstwo utkniętych energii. One zostały w was zduszone. Wasz głos był stłumiony przez długi czas, ale teraz jest czas, aby ludzkość raz jeszcze usłyszała głos Polski. A więc Hannibal, bez mikrofonu oczywiście spraw, aby tamta tylna ściana zadrżała od twojego głosu. Ja. Adamus. Tak. Teraz wasza kolej. Wstańcie proszę. Otwórzcie usta, głęboki oddech aż do samego brzucha. Otwórzcie usta i wszyscy i Adamus wrzeszczą. Ua! Hannibal. Idźcie wyżej. Jeśli kaszlecie, to w porządku. To energie oczyszczają się w waszych gardłach. Pójdźmy jeszcze wyżej. Głęboki wdech. Hannibal. Raz jeszcze zatrzęśmy tą salą. No dalej, wszyscy. Adamus. Dziękuję, Hannibal. Linda. Wow! Adamus. Dziękuję. Linda. Wow, wow, wow! Oklaski publiczności. Adamus. Ach, wprawiliśmy energię w ruch. Drodzy przyjaciele, jesteście posłańcami. A jak możecie być posłańcami, jeśli nie używacie własnego głosu? Macie zamiar robić swoje przekazy za pomocą palców u stóp? Czy może przez pępek? Robicie to poprzez głos, tak? Anioły. Pomówmy teraz o aniołach, tych puszystych istotach ze skrzydłami. Anioł z definicji jest posłańcem. Bierze czyjąś anielską aureolę. Wiedziałaś, że to zrobię. Śmiech i oklaski, gdy zakłada sobie ją na głowę. Hannibal, podoba ci się?
Hannibal. Bardzo. Adamus. Tak, ma w sobie nutkę wielkości. Tak, och, biedny Koldr. Jest tak zażenowany, ale dobrze jest zrobić coś szalonego raz na jakiś czas. Dobrze jest po prostu zagrać. Mój dar dla ciebie, moja droga. Oddaję komuś innemu aureolę. Szambra, kobieta. Dziękuję. Anioły. W swojej definicji są posłańcami. To grecka definicja anioła. Anioły istnieją odkąd tylko powstało to miejsce zwane Ziemią. Istnieje wiele różnych kategorii aniołów. Ostatecznie jednak wszystkie są posłańcami. Wy jesteście aniołami, jesteście też posłańcami. Lecz dawno temu zapomnieliście o tym, że jesteście posłańcami, a także zapomnieliście, jaka jest wiadomość, którą przynosicie. I wtedy właśnie utraciliście swój głos. A potem oczywiście swoją pewność siebie. Następnie wzięliście na siebie mnóstwo makio, aby wypełnić tę lukę. Tym samym stajecie się zmęczeni, wpadacie w depresję i zaczynacie się zastanawiać, co dalej. Będąc w środku takiej konfuzji i utraty tego, kim jesteście, bierzecie na siebie jeszcze inne rzeczy. Zaczynacie chodzić do guru i mieć różnych mistrzów. Zaczynacie chwytać się takich rzeczy jak przekazy z innych wymiarów. A czasem nawet umieszczacie trochę za dużo siebie we mnie. Ale jak wiecie, ja na to nie pozwalam. Przychodzę do was i mówię nie, nie, nie. To jest w tobie. Ja tylko przypominam, tylko wam przypominam, że jesteście aniołami, jesteście posłańcami i nadszedł czas, abyście zaczęli wygłaszać swoje przekazy, przekazy ze swojego serca. Nie słowa kogoś innego, a z pewnością nie czyjeś techniki. To oznacza zrobienie dużego i śmiałego kroku, ale to dlatego tu dzisiaj jesteście. Pomówmy więcej o aniołach. Aby to zrobić, będę musiał dać wam małą lekcję niebiańskiej historii. Proszę was o cierpliwość. Zrobię tylko diagram na mojej tablicy. Brak sztalugi dla Adamusa? Nie podobają wam się moje rysunki i obrazki? Czy tak bardzo podekscytowaliście się tym wydarzeniem, że po prostu zapomnieliście? Myśleliście, że będę zbyt długo mówił. Napiszę na ścianie. I zrobię to, jeśli dacie mi markera. Aby móc zrozumieć anioły, ważnym jest zrozumienie historii Ziemi, kreacji tej planety. Przejdę przez to punkt po punkcie, nie musicie pamiętać każdego szczegółu. Anielska historia. Istnieje sto czterdzieści cztery tysiące duchowych rodzin. Czasem nazywa się je anielskimi rodzinami. Ale to po prostu grupy, które podróżowały razem.
Na długo, zanim powstała Ziemia. Te rodziny mają znajome imiona, jak Dom Michała, albo rodzina Gabriela, Zakon Rafaela, Zadkiela Metatrona, Sanandy i wiele innych. Oczywiście nie ma potrzeby zapamiętywania ich. Ale ważnym jest pamiętać, że pochodzicie z jednej z takich niebiańskich rodzin. Byliście ich posłańcami, jednymi z liderów. Opuściliście swoją duchową rodzinę, aby pomóc odkryć coś w imieniu całej kreacji. Widzicie, ekspansja kreacji nie tylko waszego fizycznego wszechświata, lecz ekspansja całej kreacji doszła do punktu wstrzymania. Wtedy sto czterdzieści cztery tysiące niebiańskich rodzin zebrało się na spotkaniu, na naradzie podobnej do tego spotkania. Powiedziano wtedy, doszliśmy do porozumienia. Wszyscy zgadzamy się, jak sprawić, aby kreacja znowu zaczęła ewoluować. W przeciwnym wypadku istniała możliwość, że wszystko się rozpadnie. Ale co gorsza, po prostu przestanie istnieć. Osiągnięto więc konsensus pośród wszystkich anielskich rodzin, że powstanie rodzaj zakonu, rady zwanej zakonem Arki. Arka, ark, można przetłumaczyć jak łuk. Oznacza tworzenie pomostu, czy łączenie się razem. Tak więc ten zakon Arki uzgodnił, że zostanie wytypowane miejsce we wszechświecie, które pomoże rozwiązać problem energetycznego impasu. Dziś zakon Arki wciąż istnieje, jest bardzo aktywny, składa się z aniołów, które są tutaj w służbie dla ludzkości. Ów zakon Arki wyobraził sobie miejsce zwane teraz Ziemią i tak to będzie wyglądać. Wybrano potem tę planetę, martwą skałę krążącą we wszechświecie i powiedziano, to będzie to miejsce. I pierwsza grupa aniołów została wysłana w pobliże Ziemi, lecz nie sama, nie na samą, fizycznie gęstą jej powierzchnię. Grupa ta została nazwana siewcami. Siewcy to ci, którzy zasiewają ziarna. Było około dwieście pięćdziesiąt tysięcy tych anielskich siewców, którzy wkroczyli do międzywymiarowych przestrzeni tej planety i zaczęli infuzję energii życiowej siły. Nasycali tę planetę światłem i gdy odnoszę się do światła, nie mówię oczywiście o świetle sterczącym z sufitu. Nie mam nawet na myśli światła, które jest w opozycji do ciemności. Mówię o najczystszej esencji na zewnątrz, świadomości.
Tak więc siewcy tchnęli w tę planetę światło, a ona je zaabsorbowała. Gdy planeta absorbowała światło, zaczęły formować się krystaliczne struktury pod jej powierzchnią, najpierw w samym jej rdzeniu i wciąż po dzień dzisiejszy istnieje ogromny fizyczny i energetyczny kryształ w samym środku Ziemi. Wbrew temu, co mówią naukowcy, w centrum Ziemi nie ma roztopionej lawy. Jest tam wielki kryształ oraz bardzo potężne siły o charakterze magnetycznym i elektromagnetycznym. Następnie na całej planecie zaczęły formułować się inne kryształy. Część z nich miało formę fizyczną, ale bardzo wiele z tych pierwotnych kryształów było czystą energią. Kiedy siewcy zakończyli swoją pracę, anioł o imieniu Gaja z domu Gaja Si zstąpił na tę planetę, teraz wypełnioną kryształami, oraz zamieszkał na niej. Znacie Gaję jako Matkę Ziemię. Jej zadaniem było połączenie się z kryształami Ziemi i kontynuowanie napełniania życiem tej planety, aby dać jej lasy, rośliny, atmosferę, wodę i zwierzęta. Potem, gdy Ziemia była gotowa na przyjęcie aniołów, aniołów, które będą w fizycznych ciałach, kolejna grupa aniołów zajęła swoją pozycję jako wsparcie dla Gai oraz tych, którzy mieli stać się ludźmi. Ta anielska grupa została nazwana strażnikami. Zadaniem strażników było ciągle monitorowanie czy też obserwowanie energii Ziemi, ponieważ w istocie to było bardzo ważne miejsce dla całego projektu. Była jeszcze inna grupa zwana Cherubim. Ich odpowiedzialność to ciągłe utrzymywanie energetycznych połączeń wokół całej planety oraz z innymi wymiarami. Ktoś przynosi tablicę. Dziękuję. Pięknie. Mamy więc... Czy tam z tyłu widzicie? Publiczność odpowiada tak. Dobrze. Siewcy, Adamus pisze. I mamy Gaję. A teraz strażników. I Cherubim. Dobrze. I Ofanim. Uwielbiam pisać na tablicy. Nawet jeśli tam z tyłu nic nie widać, to nieważne, to tylko słowa. Strażnicy mieli wspierać i monitorować. Cherubim utrzymywać ważne i witalne energetyczne połączenia. Niektórzy z was znają cherubim jako cherubiny. <clears throat> Małe tłuste aniołki z łukami i strzałami. Przedstawia się je jako tworzących połączenia. Natomiast Ofanim mieli utrzymywać energię w ruchu i przepływie. Oczywiście jest dużo, dużo więcej innych anielskich grup. Jeśli chcecie dowiedzieć się więcej, to księga Enocha opisuje częściowo historię aniołów na ziemi. Te wszystkie istoty, wszystkie anioły miały jedną szczególną odpowiedzialność. Być w służbie dla posłańców, którzy mają zejść na ziemię i przybrać fizyczne ciała. Tak więc esencje Izis, żeńskiej energii, stopiły się z esencją Adama, męskiej energii, a współpracujący z domem Gabriela trębacze z zakonu Arki rozesłali wezwanie do ochotników.
Powiem, że tutaj jest nasz zakon Arki, rysuję. Wiem, że z tyłu nic nie widzą, ale to tylko do zobrazowania. Tak więc wezwanie do ochotników zostało wysłane aż na krańce wszechświata do całej kreacji. Czy ten rysunek przypomina trochę słońce? Hmm. Tak, to jest coś zwanego dzisiaj wielkim centralnym słońcem. I moi drodzy przyjaciele, to wy odpowiedzieliście na to wezwanie. Zgodziliście się obniżyć swoją energię do fizycznej rzeczywistości. Adamus rysuje. A jeśli powiecie, Adamus to nie za bardzo przypomina planetę. To właśnie tak kiedyś wyglądała. Obniżyliście i zawężyliście swoją energię do fizycznej materii. Z początku tylko energetycznie, łącząc się z gatunkami żyjącymi już na Ziemi, z ziemskimi zwierzętami. Ale w końcu to połączenie z planetą było tak silne, że zaczęliście rodzić się w ludzkiej postaci. W chwili, gdy pojawiły się cykle narodzin, zaczęliście przechodzić przez cykle inkarnacji. Zdawało się, że nawet jeśli nie chcieliście tu wracać, coś bardzo mocno ściągało was z powrotem. Raz jeszcze rodziliście się w tej samej starej rodzinie. I wszystko na ziemi szło dobrze. Moglibyście nazywać te czasy Lemurią. Dostrajaliście się do swoich fizycznych ciał, kochaliście tę rzecz zwaną materialną rzeczywistością. Jednak potem coś się wydarzyło. Zawsze coś się dzieje. A co to było wtedy? Cóż, były te wszystkie anioły, które miały wykonywać swoją służbę dla ludzkości i wiecie. Jest coś takiego w aniołach. Wszystkie są zmysłowymi istotami. One uwielbiają zmysłowe rzeczy, takie jak kolor, dźwięk, muzyka. Cóż, umieściliście przez chwilę siebie, umieśćcie przez chwilę siebie na ich miejscu. Oto były jedynie anioły. Wy, baraszkujące beztrosko na tym placu zabaw zwanym ziemią, uprawiające seks, jedzące posiłki, a inne anioły miały tylko siedzieć i patrzeć. Miały dla was nawiązywać połączenia, choć właściwie to i tak sami to robiliście. Miały pomagać w przesuwaniu energii, ale tak naprawdę nie chcieliście, żeby to robiły. Wy chcieliście się bawić. Więc pewnego dnia strażnicy powiedzieli: wiesz, to bez znaczenia, trochę seksu z ludźmi to nic wielkiego. Jeśli ty nikomu nie powiesz, ja też nikomu nie powiem. Śmiech, więc. Do Lindy. Czy bawi cię moja historia? Linda odpowiada bez większego entuzjazmu. Ha, ha, ha! Musimy zrobić zdjęcie jej twarzy. Adamus się śmieje.